Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Kerbali na kanale i oczywiście zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o czternastej, gdzie pojawia się między innymi plan wideo na następny tydzień, co może być przydatną informacją, jak ktoś ogląda mnie na bieżąco. I w tym odcinku co robimy? Otóż będziemy kontynuować to, co zaczęliśmy w poprzednim odcinku, a mianowicie będziemy kontynuować budowę samolotu, który tym razem ma być już takim samolotem, który faktycznie będzie w stanie polecieć na orbitę. I tak, to będzie to. Jednak nieco zmienimy koncept, ponieważ ten koncept jest troszkę za długi, przynajmniej moim zdaniem. Dlatego może go stąd wywalimy, zarzucimy sobie inną kabinę, dokładnie tą okrągłą. Ta kabina będzie prostsza, jeżeli chodzi o możliwości... Hmm, jakie możliwości? Możliwości chowania pewnych rzeczy i możliwości paliwowe, które mamy dostępne aktualnie, co jest dość istotne, że tak to ujmę. Ale najpierw tak standardowo moim zabiegiem jest założenie odpowiedniej ilości baterii. A to akurat nie jest problem, bo mamy tutaj taką owiewkę, którą właśnie w ten sposób założymy i to mamy z głowy tak dosłownie, więc tu akurat jest wszystko dobrze. Dobrze, następnym krokiem będzie, następnym krokiem będzie, myślę, że założenie odpowiedniej ilości paliwa samolotowego. Powiedzmy, a może zobaczmy na trzech takich zbiornikach, jeżeli chodzi o długość pojazdu, może to wystarczy. I silnik, który będzie tutaj napędzał, to będzie ten silnik nuklearny, atomowy. E, co to jest? Nie jestem pewien, ale zostawmy to. I tak, ten silnik będzie napędzał już taki główny, ostatni człon. Widzicie, tutaj mamy bardzo dużo delta V. Teoretycznie przy niedużym T W R-ze, T W R będzie bardzo mały. Ale to jest coś, co nam tylko będzie potrzebne do poruszania się na orbicie, więc myślę, że nawet zmniejszę tutaj ilość paliwa, ale dam tutaj takie paliwo, które jest, może być przydatniejsze na przykład przy dokowaniu, a mianowicie monopropelant. O, i w ten sposób to ułożymy i właściwie będzie dobrze. Potem same silniczki sobie założymy oddzielnie, więc tym się nie martwcie. Dobrze, kolejną rzeczą wypadałoby po prostu zrobić silniki, które będą w stanie mi wynieść na odpowiednią wysokość, tak żebym potem mógł założyć silnik atomowy, który mnie wyniesie jeszcze wyżej.
Cóż, z tym może być mały problem, ponieważ brakuje mi silników, takich jednych, które są naprawdę bardzo silne, a które by się przydały. No ale cóż, myślę, że te silniki i tak wykorzystamy, tylko wykorzystamy je w nieco inny sposób, ponieważ zanim tamte silniki wykorzystamy, potrzebujemy czegoś, co nam pozwoli, czegoś, co nam pozwoli taką przekroczyć pewną granicę, od której ten atomowy silnik będzie w stanie nas ponieść już w kosmosie, po prostu dokończyć manewr. Dobrze, i tak, zanim to zrobimy, potrzebujemy niedużą owiewkę, może być właściwie ta. I może być ona tutaj. I teraz do niej doczepimy sobie fuel tanki. To będą te fuel tanki. Tylko że nieco je tutaj schowamy. Tak odrobinkę, żeby były. I za, o, to nie ten adapter akurat, ten trochę jest za duży, ale powiedzmy, że ten tutaj mniejszy. Czy to wystarczy? Właściwie nie jestem pewien, byłbym sceptycznie do tego nastawiony. Więc zarzucę może jeszcze troszkę paliwa, więcej paliwa. I teraz to, i właściwie to mogłoby już być. To z tego co widzę, będziemy potrzebowali jeszcze owiewek odpowiednich. I to nie będą te, bo te są trochę za duże, ale te już będą ok. Tak, to już się wpasowywuje w klimat tego pojazdu, więc jest ok. Dodatkowo myślę nad, nad tym, nie nad tym, gdzie to jest, to było to. Czyli nad tym, tak żeby mimo wszystko coś takiego tutaj było i to będzie ok. Tutaj jakie silniki? Zastanawiam się właściwie nad terrierem. Gdzie jest terrier? Gdzie był terrier? Tu jest terrier. Tylko czy on tutaj jest wystarczająco? Widzicie, T W R niezbyt mi się zgadza, więc terrier może być niewystarczający. Potrzebujemy coś z nieco większym ciągiem, a najlepiej czegoś, co będzie miało większy ciąg i nieco lepszą wydajność. Chociaż to raczej jeżeli chodzi o wydajność paliwową, hmm, to terrier najlepiej wychodzi. Przynajmniej z aktualnie dostępnych mi silników rakietowych, tak? No okej, no ale terriera i tak nie możemy za bardzo użyć, więc musimy wykombinować. Właśnie, jak będzie z masą, to ma pół tony, a te mają po półtorej. Dobrze, spróbujemy najpierw z terrierem. Jeżeli nie wyjdzie terrier, to pokombinujemy z czymś innym.
I teraz przejdźmy po prostu dalej, czyli potrzebujemy niedużej ilości paliwa silnikowego, tego takiego do zwykłych samolotów. Tego nie potrzebujemy dużo i przy okazji moglibyśmy założyć coś, co możemy nazwać wlotem powietrza. Takim, to jest taki pierwotny wlot, prawda? Ciężko powiedzieć, jak to działa, no ale widzicie, taka turbina. I do niej na przód założymy coś jeszcze, coś, co jest większą turbiną. Czy ono będzie tutaj? To byłby ten, tylko nie jestem pewien, czy ten intake jest na pewno dobrym pomysłem. Myślę, że zamiast tego bardziej by wpasowywał się ten. Ze względu na to, że można powiedzieć, że tam z tyłu jest turbina, to to lepiej się wpasowywuje. Myślę, że tak i myślę, że to w ten sposób właśnie rozwiążę. Tylko że to jest trochę duże. Hmm. Obróćmy to nieco. Może w ten sposób. I tutaj załóżmy silniki, które chcemy. I teraz tak. Teraz możliwe, że to będzie wyglądać nawet trochę lepiej. O ile te teriery, które tam są, wystarczą. Ale dobrze, zaraz to przetestujemy, więc spokojnie. Teraz wypadałoby założyć jakieś... Hmm, jakieś owiewki odpowiednie, znaczy owiewki właściwie. Skrzydła, jakiekolwiek. Czy jakiekolwiek, takie, które by pasowały. Powiedzmy, że to byłyby te najpierw. To byłyby skrzydła takie główne, do których były podczepione reszta rzeczy. Tutaj całkiem chcę to wsadzić raczej tutaj. Ok, to pasuje. Środek ciężkości po zużyciu paliwa powinien się nieco przesunąć do przodu, co byłoby nam de facto na rękę, ponieważ później powinien być stabilniejszy pojazd. No ale wciąż to nie jest wystarczająco, tak? A więc tak, zacznijmy od czegoś takiego jak to. Myślę, że to byłoby dobre, tylko że żeby było to nieco z tyłu. O mimo wszystko chcemy uważać z tym, z tymi środkami sterowania i ciężkości. I teraz tak, załóżmy to. I właściwie coś takiego byłoby ok, tylko potrzebujemy dołożyć tutaj elewatory.
A w ten sposób tutaj kolejny. Tutaj dwa byłyby z głowy, one są do obracania się i do pikowania. Oraz potrzebujemy czegoś na tutaj stateczniki pionowe po prostu i to tyle. Tak właściwie powinno to działać względnie. Myślę, że dla bezpieczeństwa i dla lepszego sterowania możemy zrobić takie same, identyczne stateczniki tutaj w tym miejscu. To powinno się nawet sprawdzić. Gdybym nie był pewien, mógłbym nieco to przesunąć w tył. Ale nie do końca to. Chciałbym raczej same stateczniki, czy stateczniki. A widzicie, to się akurat przesuwa całość, więc to nie jest do końca dobry pomysł to przesuwać. Ale na przykład to już mogę i to jest ok. Jeszcze tak jak w poprzednim pojeździe, takim pierwszym, pierwszym rakietowym samolocie, co budowaliśmy, myślę, że raczej to pamiętacie, chciałbym zrobić taką swoistą kołyskę tutaj z tyłu, tak żeby te wejście w atmosferę było delikatniejsze. I myślę nad zbudowaniem jej z tych takich właśnie części małych. I tak, to musi iść na pewno nieco bardziej w tył. Chcę to także bardziej obrócić, o, w ten sposób. I teraz tak, chcę to tutaj dopasować ładnie do silników. No i od razu to lepiej wygląda. Przy okazji ten środek sterowania przesunął się trochę w tył. Wygląda jak takie połączenie tych silników, nie? To mi się podoba, to może być. Myślę, że to tak niech będzie. Przy okazji, tak jakby się można byłoby dorzucać, to tutaj dodatkowe elewatory mógłbym dołożyć właściwie. One tutaj mogłyby być na przykład tylko do pikowania. To byłoby to. I myślę, że to dobry pomysł, bo tego nigdy za wiele. Przynajmniej miałbym względny, względną pewność, że mam odpowiednią ilość ich. Tak, żeby to działało jak należy. Ok, tutaj chcę to w ten sposób, to tutaj chcę to w ten sposób. Ok, myślę, że trzeba założyć tutaj koła. Tutaj na tył oraz tutaj naprzód. Na przodzie i na tyle będą te takie średniej wielkości koła, tylko je powinienem tutaj jakoś ułożyć chyba lepiej, o w ten sposób. Chyba, chyba prawie jest prosto. Teraz jest prosto. Ok, i myślę, że dobrym pomysłem byłoby najpierw przetestować też samolot przed lotem. E, tylko że to nie w ten sposób, tylko tutaj będzie jechał Jebediosz oraz Action Grupy. I teraz tutaj chcę aktywować oba silniki. Na dwójce chcę je dezaktywować. Przy okazji tutaj switch mode to jest takie, że te silniki mogą pracować w trybie takim jakby mokrym, w którym dosłownie więcej paliwa biorą, ale dają większy ciąg. Wiecie co, że to jest raczej dobry pomysł, żeby one w ten sposób mogły działać. I jednocześnie chciałbym aktywować te silniki. Tutaj teriery, wiadomo. Na trzecim chciał, znaczy na, tak na trójce chciałbym te wyłączyć. Oraz powiedzmy załączyć ten silnik. I na czwórce chciałbym wyłączyć te silniki, a na piątce chciałbym wyłączyć ten silnik. Ok, powiedzmy, że to w ten sposób by działało. Tak więc cóż, myślę, że wypadałoby to w tej chwili przetestować. A co będzie, jak dolecimy w kosmos? O, wątpię, że to się stanie. A jak to się stanie, będę zadowolony. Ale główny test to chodzi o to, żeby spróbować najpierw nim w ogóle wzlecieć poza, powiedzmy, obszar pasu lądowego, pasu startowego raczej. Oraz teraz zrobiło się trochę głośniej, ale i tak to powiem, wylądować tym pojazdem, bo wiadomo, wylądować nim trzeba. Tak więc okej, startujemy. Właściwie prędkość mamy w porządku. Pojazd się wzniósł bardzo prosto. Patrzcie wy, to leci. Chociaż trochę dziwnie, bo musi mieć naprawdę... Chociaż dziesięć stopni to chyba niedużo. Tak więc powiedzmy, że to jest przyzwoite.
Obraca się. Tutaj bardzo jest w stanie względnie dobrze się porusza, jeżeli chodzi o tutaj zawracanie, ogółem lot. Chyba by się sprawdzał. Co prawda nie ma dużo mocy, ani jakiejś dużej prędkości. To i tak to jest przyzwoite. Ok, spróbujmy zrobić coś takiego, że odpalimy tryb mokrych silników. Patrzcie. Te silniki powinny dać mi znacznie większy, tak, większy ciąg, prawda? Przy okazji te teriery tutaj się odpaliły. Tak więc teoretycznie, o, rozpędzamy się całkiem ładnie. To jest kolejny tryb i tutaj kolejny tryb. Dobra. Mm, od, odpalimy. Ha, nie mam wyłączania tych silników. A nie, mam. Dobra, wszystko działa. E, tak więc tak, trochę chaosu było, ale możemy spróbować wylądować. O, czy wy to widzicie? Widzieliście? Mm, straciłem chwilowo panowanie nad pojazdem. Jest bardziej zwrotny niż powinien być, zdaje się. Chociaż z drugiej strony od razu niemal odzyskałem panowanie nad nim, więc jest ok. Spróbujemy wylądować na pasie startowym. Myślę, że to dobry pomysł. Zobaczcie, zwrotny bardziej niż wszystkie inne. Wyłączmy silniki, wytraćmy prędkość. Tutaj ustawmy się nad pasem startowym i wylądujmy. Przy okazji wypadałoby załączyć światła, prawda? Okej. Będziemy potrzebowali także czegoś do hamowania. Tak zwane air brake'i, to hamulce powietrzne, tak? I wszystko będzie dobrze. No ten pojazd jest w stanie praktycznie szybować, jak widzicie.
Oj, ładne lądowanie. Bardzo przyzwoicie. To mi się podoba. Pojazd zdecydowanie udany, przynajmniej pod tym pierwszym względem. Jeżeli chodzi o resztę, to przetestujemy to w następnym odcinku. Na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, ja się z Wami żegnam. No i cześć.